Dzień dobry. Zostałem poproszony, żeby przypomnieć jeszcze raz o odpustach. Jakby, no może niedokładnie coś powiedziałem. Spróbuję jeszcze raz. Codziennie w Kościele katolickim możemy uzyskać odpust zupełny. Codziennie, w każdym kościele katolickim. <clears throat> Do tego potrzeba być w łasce uświęcającej, czyli być po spowiedzi, niekoniecznie w tym samym dniu, jeśli dalej nie narozrabiali ciężko, to jesteśmy w łasce uświęcającej. Czyli niekoniecznie trzeba się spowiadać w tym dniu. No, jak ktoś stara się być grzeczny, to <clears throat> zwykle miesiąc to trwa. <laughs> To różnie u każdego inaczej. Więc bycie w łasce uświęcającej, przyjęcie Komunii Świętej, czy uczestnictwo w mszy świętej, przyjęcie Komunii Świętej i potem <clears throat> cztery sposoby możliwości przyjęcia odpustu zupełnego codziennie. To jest droga krzyżowa w kościele albo nawiedzić Najświętszy Sakrament przez pół godziny z wystawieniem Najświętszego Sakramentu <clears throat> w wielu kościołach. Zwykle w dużych miastach to codziennie w którymś kościele jest wystawienie Najświętszego Sakramentu. Przeczytać Pismo Święte pół godziny. 5 tajemnic różańca z kimś i to albo, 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 tak? Czyli cztery sposoby. A potem dowolna modlitwa w intencjach Ojca Świętego, za co papież się modli. Nie za papieża, tylko papież <clears throat> wyznacza każdego miesiąca intencje, w których on się modli. Nie musimy tego znać. W intencjach Ojca Świętego, Ojcze Nasz. I potem trzeba poprosić o uzyskanie odpustu zupełnego. Jak ktoś poprosi, to dostanie. Kołaczcie, otworzą wam, szukajcie, a znajdziecie. No warto przyjmować odpust zupełny często. Ja to robię codziennie. Jakby to powiedzieć, no nie lubię, nie mam żadnej przyjemności w byciu karanym. Odpust zupełny to darowanie kar, czyli ksiądz w konfesjonale odpuszcza nam winy. Natomiast <clears throat> kary zostają. Te kary to my musimy odpokutować albo przyjąć odpust zupełny. No to ja wolę odpust zupełny. Ja odprawiam drogę krzyżową w kościele codziennie. Jakoś mi to najbliższe z tego wszystkiego. Jestem Panu Bogu niesamowicie wdzięczny, że odkupił moje grzechy. No ja je mam. Staram się nie robić afer w życiu moim. No wychodzi jak wychodzi.
<clears throat> Więc staram się przyjmować odpust zupełny codziennie. No nie można być przywiązanym do jakichkolwiek grzechów, nawet lekkich, żeby to uzyskać cały. Teraz mamy rok jubileuszowy, więc w każdym kościele jubileuszowym, a w każdym dużym mieście taki jest, a czasami kilka, wystarczy przyjąć komunię świętą i w dowolnej intencji modlić się w intencjach Ojca Świętego i też się dostaje odpust zupełny. No ale to w roku jubileuszowym. Natomiast odpust codzienny możemy uzyskiwać codziennie przez cały czas. Skąd wiemy, że to działa? Ja wiem, <laughs> bo mi się cudownie żyje. Mnie się cudownie żyje. Przepraszam, ale ja całe życie w tropikach spędziłem, to mi teraz jest tu zimno. Więc teraz tak, skąd te odpusty w ogóle są? Taka historia, że Jezus Chrystus, jak to był na tej ziemi, to dał klucze do nieba świętemu Piotrowi. Tak sobie zażyczył. I Bóg doskonale wiedział, o co chodzi. Piotr zaparł się Pana Jezusa 3 razy w najważniejszym momencie. Potem wyznał miłość do Pana Jezusa 3 razy. I Pan Jezus z tych 12 apostołów, bo Jan się nie jedyny, który nie uciekł spod krzyża, to był Jan. Więc jakby to można powiedzieć, na Janie mógł zbudować kościół, bo ten był jakby bardziej święty. Ale nie, no Bóg doskonale wie, co robi. I jak zbudował na Piotrze kościół, ponieważ ten był prawdopodobnie silniejszy psychicznie, mimo że się zaparł 3 razy. No, Bóg zna nas perfekcyjnie. No, my sami siebie tak nie znamy, jak Bóg zna nas. Więc jak ustalił, że Piotr, to Piotr. I dał jemu klucze do nieba. A jest tylko jeden zestaw kluczy. I on ma, Piotr ma, czyli Piotr wpuszcza do nieba. Dlaczego tak? Ponieważ jednocześnie dał niesamowitą władzę Piotrowi. Powiedział, wszystkie grzechy, które odpuścisz ludziom, są odpuszczone w niebie. I komu zatrzymasz, są zatrzymane. Dał mu łaskę spowiedzi. Bóg wiedział, że my upadamy. No ale jak staramy się, chcemy, to i tak będzie bam. No więc dał nieprawdopodobną łaskę miłosierdzia, że mimo iż człowiek upada, ale chce się podnieść, to jest łaska spowiedzi. A Piotr, jako że ma taką władzę, kluczy do nieba, ustalił odpusty. Nie on sam Piotr, bo to z czasem scedował tą władzę na kolejnych papieży, Dzisiaj jest Leon i ten Leon też ma władzę ustalania odpustu. Jak będzie chciał, to to zrobi, ale tych odpustów już jest tyle, że to już chyba wystarczy, żeby wejść do nieba. Więc kolejni papieże ustalali odpusty. I to ma moc, ponieważ każdy papież ma taką władzę. Ma niesamowitą władzę. Ma władzę wpuszczania ludzi do nieba. No, niesamowite. Nieprawdopodobna władza. Niesamowitą władzę też ma każdy ksiądz. Każdy ksiądz w imię Jezusa Chrystusa ma moc odpuszczenia nam grzechów w konfesjonale. Dlatego warto chodzić. Kościół katolicki ma nieprawdopodobną ilość skarbów. To jest spotkanie z Jezusem Chrystusem. Ksiądz codziennie konsekruje chleb, zamienia go w ciało Jezusa Chrystusa. I mówi: przyjdźcie, spożywajcie z tego wszyscy. To jest ciało moje, które będzie wydane za wasze grzechy. No to, że każdy grzechy ma, to każdy to rozumie. No. A zaproszenie na ucztę pańską, to tam jest takie powiedziane w czasie mszy świętej: błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę pańską. Ci, którzy zostali wezwani i przyszli. Niesłychanie miłe. Lekceważenie zaproszenia Boga, bo to jest codziennie, to zaproszenie jest codziennie, no jest absolutnym błędem. Jeśli ktoś uważa, że jest zapracowany, nie może i tak dalej, tak mu się mocno wydaje, że przyjdzie w niedzielę albo na Wielkanoc, albo na Boże Narodzenie, to zła odpowiedź. Dlatego, że gdyby ksiądz dawał przy wejściu do kościoła 1000 złotych, to każdy by był. Jakby dawał 500 złotych, też by każdy był. Tam był tłum nieprzebrany w tym kościele. A jedna komunia święta jest więcej warta niż dobra całego tego świata, calutkiego, okrągłego, kulistego świata. A jedna komunia święta jest więcej warta niż męczeństwo wszystkich męczenników razem. No wiemy, ile się ludzie wymęczyli, ile męczenników było, ile cierpienia. No to ja zdecydowanie preferuję Komunię Świętą. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Ja moją wolną wolę całkowicie oddaję Tobie, Panie Boże, bo wiem, że Ty poprowadzisz mnie do raju lepiej niż ja sam siebie. Niech się zawsze dzieje Twoja święta wola. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.